Państwa bardzo serdecznie, witam pana prezydenta, pana Łukasza ze Stowarzyszenia Zamość Nasz Wspólny Dom. Zgodnie z naszą deklaracją, którą złożyliśmy podczas naszej debaty, firma Veolia chciała przekazać na ręce pana prezydenta cztery czujniki Airly, czujniki, które będą monitorowały jakość powietrza w naszym mieście. Bardzo się cieszymy, że również panowie ze stowarzyszenia tutaj wspierają tę inicjatywę, są, jak można powiedzieć, że są w ogóle inicjatorem tej akcji. Z tego co wiem, to pan prezydent też ma tutaj jakąś dobrą wiadomość <laughs> dla właśnie panów ze stowarzyszenia. No i cóż, panie prezydencie, dobrze, że ten temat nie będzie już tematem tabu w naszym mieście, że będziemy mogli tutaj transparentnie informować naszych mieszkańców o jakości powietrza.
Dziękuję.
Proszę bardzo, symbolicznie.
Dziękuję.
Kolega zademonstruje właśnie tutaj ten czujnik, w jaki sposób to wygląda, będzie to montowane w obiektach użyteczności publicznej. Myślę, że tutaj już Urząd Miasta ustali razem z operatorem systemu miejsca, gdzie to będzie już ustaliliście, no to świetnie.
Tak wygląda czujnik. To jest czujnik firmy Airly. Tych czujników jest w Polsce zainstalowane kilkaset. Każdy czujnik będzie zlokalizowany na mapie w internecie. Każdy będzie mógł zobaczyć w konkretnym miejscu w trybie online, jak wygląda powietrze w Zamościu. My fundujemy 4 czujniki na początek, ale też liczymy, żeby inne firmy, które są w Zamościu, dołączyły się do tej akcji i ufundowały taki czujnik. Koszt takiego czujnika to jest około 1200 zł plus roczny abonament 600 zł. I Veolia przekazuje te czujniki wraz z abonamentem i będziemy też w przyszłości opłacać ten abonament na przyszłe lata. W zakres abonamentu wchodzi publikacja na stronie Airly oraz kalibracja urządzeń w przyszłości, tak żebyśmy mieli pewność, że one działają w sposób prawidłowy i informują mieszkańców w sposób online o jakości powietrza.
No, Szanowni Państwo, oczywiście dziękuję za tą inicjatywę, zarówno spółce Veolia, jak i panu Łukaszowi Kwiatkowskiemu ze stowarzyszenia, które szczególnie troszczy się o jakość powietrza w naszym mieście. Ja chciałbym w kilku słowach powiedzieć, jak badamy jakość powietrza, bo zgodnie z ustawą Prawo ochrony środowiska ten monitoring, państwowy monitoring sprawuje Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Ta stacja no, profesjonalna, jeżeli mogę tak powiedzieć, znajduje się przy ulicy Hrubieszowskiej, właśnie w siedzibie tego organu. To są urządzenia no, takie troszeczkę pomocnicze, którymi chcemy no, podnieść świadomość ekologiczną mieszkańców. One będą zlokalizowane w naszych placówkach oświatowych. Wybraliśmy szkołę numer 6 przy ulicy Orlej, szkołę podstawową numer 7 przy ulicy Żdanowskiej, Sienkiewicza, ósemkę na Karolówce na ulicy Prusa i dziewiątkę na ulicy Kalinowej, czyli osiedle Powiatowa.
Tak jak pan prezes już wspomniał, chcemy we własnym zakresie kupić 5 takich urządzeń, bardzo podobnych, czy też takich samych. Również mamy wstępne lokalizacje oczywiście na naszych budynkach, tak aby na każdym z osiedli takie czujniki były i na bieżąco informowały o pomiarach jakości powietrza. I tutaj celowo użyłem słowa na bieżących pomiarach, bo państwowy monitoring polega na tym, że udostępniane są pomiary dobowe. Jeżeli chodzi o przekroczenia w skali roku poziomu pyłów zawieszonych PM10, PM2,5, to norma jest 35 dni, u nas w roku 18 na przykład to było 42 dni. Więc w ten sposób się to liczy, natomiast te urządzenia pokazują jakość powietrza w stanie aktualnym, czyli na dany moment, na daną chwilę. Dlatego chciałbym zaapelować do mieszkańców i oczywiście za pośrednictwem Państwa reprezentujących poszczególne media, abyśmy troszeczkę ostrożnie do tego podchodzili i nie straszyli mieszkańców, bo miejmy tą świadomość, że takie urządzenie w pobliżu gęstej zabudowy jednorodzinnej w sezonie grzewczym, kiedy mamy na przykład gęstą mgłę, słaby wiatr, czy też zero wiatru, no to te poziomy zawsze będą przekroczone, czy też będą drastycznie przekroczone. Dlatego proszę Państwa, aby jakby zachować tutaj jakby rozsądek i nie jest naszym celem na pewno wzbudzenie jakiegoś tam strachu wśród mieszkańców i sianie paniki. Chcemy po prostu poinformować, że powolutku trzeba rezygnować ze spalania paliw stałych i przechodzić na nowoczesne źródła. Ja przypomnę, że miasto już czwarty rok z rzędu udziela dofinansowania na wymianę starych kotłów, tak zwanych kopciuchów, no bo tym się generalnie trujemy. W projekcie budżetu na przyszły rok jest suma 300 tysięcy złotych. No, mieszkańcy chętnie korzystają z tego dofinansowania, bo to jest, myślę, że najskuteczniejszy sposób na to, aby powietrze na naszych osiedlach, szczególnie na zabudowie jednorodzinnej, było jak najlepsze. Tak jak mówię, dziękuję za tą inicjatywę. My również się w to włączyliśmy. Te punkty myślę, że w ciągu kilku tygodni będą zlokalizowane już w placówkach oświatowych i będzie można na bieżąco korzystać z tej wiedzy.
Szanowni Państwo, bardzo mi pozostało podziękować za kilkumiesięczne rozmowy, negocjacje, czego efektem dzisiaj jest przekazanie przez firmę Veolia czujników jakości powietrza. Dziękuję panu prezydentowi, panie Romanie, panie Andrzeju, bardzo dziękuję, że zyskaliśmy dzisiaj narzędzie ku temu, żeby mieszkańcy mogli wiedzieć, że spacer może w tej okolicy sobie dzisiaj odpuśćmy, kolokwialnie mówiąc, czyli z dziećmi może przejdźmy, czy przejedźmy kilkaset metrów dalej i tam jest wówczas świeże powietrze.
I chciałbym również poinformować, że dzisiaj powołujemy Zamojski Alarm Smogowy. Będzie to nieformalna grupa społeczna, apolityczna, która będzie się zajmować już stricte walką o dobre powietrze w Zamościu. I liczymy również na współpracę już nie tylko z firmą Veolia, z samorządem, ale również z innymi firmami, które chcą się przyłączyć do tej działalności, do tej walki o czyste powietrze w Zamościu. Więc dziękuję bardzo, dziękuję również jeszcze za deklarację pana prezydenta, że będą jeszcze dodatkowe czujniki, bo przypomnę, Stowarzyszenie Zamość Nasz Wspólny Dom próbowało w formie inicjatywy w budżecie obywatelskim taki projekt złożyło, żeby były zakupione. Niestety mieszkańcy wybrali inną inicjatywę, ale Też dobrą, oczywiście, tak, najlepszą.
Też dobrą.
Tak mieszkańcy wybrali, nam się pozostaje z tym zgodzić, ale cieszymy się, że inną drogą udaje nam się takie bardzo fajne narzędzia badania jakości powietrza w Zamościu wprowadzić. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję panie prezydencie, dziękuję panie Roman, dziękuję panie Andrzeju.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś?
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.